Cześć, ja jestem Kuba, a to jest kolejny odcinek kursu programowania aplikacji okienkowych w Pythonie. Dzisiaj dokończymy sobie dwie metody, Circle i Freeform, czyli metody, które pozwolą nam wyświetlać informacje o narysowanych kształtach dla koła i dla tego dowolnego kształtu. Zaczniemy od koła, bo jest trochę prostsze. No więc nasze koło tak naprawdę składa się z punktów, podobnie jak prostokąt składał się z punktów. I pierwsze, co zrobimy, to złapiemy sobie taki uproszczony uchwyt do tych punktów. I chcemy teraz z punktów, z których składa się to koło, no ono nie jest takie idealne, ono jest ładnie narysowane, ale tak naprawdę to te punkty są po prostu gęsto rozmieszczone i z tych punktów chcielibyśmy sobie wyciągnąć środek tego koła, tak żeby móc policzyć promień. No a jak będziemy mieli promień, to w zasadzie mamy już wszystkie informacje, jakie są nam potrzebne, żeby dalej cokolwiek z tego liczyć. Więc zróbmy sobie zmienną x równą zero, y równą zero i to będą współrzędne naszego środka. I zróbmy sobie zmienną i, która się nam zaraz przyda. I teraz, dopóki i jest mniejsze od długości tych, tej listy z punktami, to chcę sobie do x dodawać points od i, do y dodawać points od i plus jeden, czyli wartości współrzędnych x i y, a do i dodawać dwa, bo ominąłem dwa punkty. Jak już sobie to wysumuję, to teraz x dzielę przez długość tej listy podzieloną na dwa, bo punktów jest dwa razy więcej, w sensie elementów na tej liście jest dwa razy więcej niż punktów, bo po prostu mamy oddzielnie współrzędne x i y. To samo zrobimy z y. No i nasz x i y powinien już wskazywać na środek okręgu. Teraz, żeby policzyć promień, czyli radius, to po prostu dowolny punkt bierzemy z tego naszego koła, a dowolnym punktem jest na przykład punkt o indeksie zero, jeden, czyli to są współrzędne x i y tego punktu. I od tego punktu liczymy co? Liczymy odległość, używając biblioteki math raz jeszcze. Więc mamy tutaj nasz punkt zero, jeden, a tutaj sobie włożymy po prostu x i y. No i super, mamy policzony promień. Teraz z promienia co możemy zrobić? Możemy policzyć obwód tego okręgu, pole powierzchni, koła i objętość kuli, która ma taki promień. Więc weźmy sobie naszego reta Od razu dopiszemy return ret i sobie liczymy. Typ to nie będzie line, tylko circle. Aha, tutaj jeszcze poprawimy w prostokącie. Długość. Długość koła to jest jego obwód, czyli dwa razy math pi razy radius, czyli dwa pi r. Pole powierzchni to będzie pi r kwadrat, czyli math pi razy radius razy radius, a objętość to będzie cztery trzecie razy math pi razy r do trzeciej. Czyli napiszemy sobie po prostu radius, radius, radius. Albo możemy to trochę uprościć i na razie volume zostawimy równy zero. I jak widać, volume to jest cztery trzecie pola powierzchni koła razy raz jeszcze promień, czyli mamy ret area razy radius razy cztery podzielone na trzy. Świetnie, koło powinniśmy mieć za sobą. Zobaczmy, czy działa. Mamy koło i mamy volume, area i length. Można jeszcze zweryfikować z jakimś kalkulatorem, ja tego nie będę robił, wierzę, że Python dobrze to policzył. No i teraz freeform. Trochę zagadka, jak z tego freeformu policzyć pole powierzchni, bo to pole powierzchni może być takie dosyć dowolne, czyli mogę sobie narysować taki kształt. O, teraz to się skryszowało. Mogę sobie narysować dowolny kształt i jest problem z polem powierzchni. Ja zakładam, że każdy, kto będzie używał tego freeform, narysuje figurę wypukłą i pole takiej właśnie figury wypukłej będę liczył, używając czegoś, co się nazywa convex hull. Czyli biorę sobie punkty, które formują mi mniej więcej taki kształt jak tutaj na rysunku i użyję biblioteki SciPy do policzenia pola tejże figury. Zaczynamy raz jeszcze od złapania naszych punktów. Następnie chcemy sobie przekonwertować te punkty na trochę inną postać. Chcemy mieć tablicę, w której mamy takie elementy, takie pary. I tutaj podobnie jak w przypadku koła użyjemy sobie prawie że tej samej pętli, tylko zamiast x i y do P T S będziemy dokładać punkty.
Ok, mamy już trochę inną strukturę danych i teraz na tym P T S możemy użyć metody convexHull z biblioteki SciPy i tutaj od razu mi podpowiada PyCharm, że ta biblioteka nie jest dodana do requirementów, więc sobie ją dodam. Mam ją teraz na liście i data converter. Mam mój hull i teraz mogę sobie zdefiniować wartość zwracaną. Mamy freeform. Jego długość to będzie hull area. To jest trochę przewrotnie to nazwane, ponieważ jeżeli to jest figura dwuwymiarowa, to hull area to jest obwód tej figury, a hull volume to jest jej pole. No niestety ktoś tak to nazwał trochę niefortunnie, ale tak już jest. Spróbujmy sobie teraz porównać to, co daje nam koło. Narysuję dosyć duże koło. Teraz spróbuję to samo obrysować tym, tą figurą tutaj freeform. No i powinniśmy mieć nieco większe pole powierzchni, bo widać, że ta figura trochę wystaje za to koło. No ale widać, że różnica jest dosyć niewielka, tu jest jakieś dziesięć procent różnicy, więc powinno być ok. No i co? Dorysujmy jeszcze linię. W linii mamy po prostu tylko długość, mamy koło. Możemy sobie przy okazji narysować linię i wzdłuż tej linii narysować sobie koło. I widać, że mamy co? Obwód tego koła to jest w zasadzie linia razy pi. Mamy freeform, mamy prostokąt i wszystko się nam super liczy. No i to tyle na dzisiaj. Wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.